Mężu, nasza świnka to chyba dorasta i odwala jej ostatnio. Zjadła ostatnio za dużo, bardzo dużo szynki. Co o tym myślisz, mężu?
Zjadła szynki? Jest kanibalem? Jak to?
Nie, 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 szynki wegańskiej.
Aha. Nie wiem, musimy coś chyba z tym zrobić.
Dobrze, to ja pójdę na zakupy, kupić jej jakieś dobre produkty do jedzenia wegańskie, a ty idź z nią porozmawiaj, dobrze?
Krowę jej jakąś kup. Dobrze, porozmawiam z nią.
Dobrze, to ja idę.
Dziecko kochane, co się z tobą dzieje?
No, tatusiu, głodna byłam.
Ale świnko, to nie jest dopuszczalne, żeby zjeść aż tyle wegetariańskiej szynki.
Niedopuszczalne to ciebie zjem zaraz.
Przecież to jest niedopuszczalne, że zjadła mojego ojca. Boję się. Nie chcę już żyć. Uciekam stąd.
Sorry za tą cringe'ową wstawkę, ale jeszcze przed odcinkiem, jak wbijemy jednego subskrybera, to nagram jutro kolejny odcinek i może, nie wiem, 10 łapek w górę, to wtedy nagram kolejny odcinek. Tak więc jesteśmy w grze i zanim zacznę czytać wszystkie te wasze opinie i w ogóle jakiekolwiek z internetu rzeczy o Piggy, to zobaczcie, że mam wszystkie skiny do zekwipowania, każdy... O, tu jakiś Miami, Mimi jest, Mimi. Ale ja kupuję tego ostatniego dzisiaj, więc kupimy sobie Robi. Robi wygląda dość spoko, założymy sobie go. No i jeszcze trap nowy wyszedł, z czego co nie wiem, czego kupię, to go kupię za Robuxy w sumie. Doładuję sobie Robuxy. Okej, coinsy kupione i teraz kupujemy sobie trapa. Mamy trapa tego Black Hole, czyli to jest hole, czyli to jest chyba czarna dziura, tak mi się wydaje. Więc wchodzimy sobie do gry i zaczynamy gierkę. Chapter jest 10. Czy to będzie koniec Piggy? Nie wiadomo. Ja jestem ogólnie Piggym, tym cyborgiem. A i ogólnie dzisiaj zobaczycie moją reakcję na mix z Georgiem, więc będzie ciekawie, oglądajcie do końca. Pierwszą teorią, którą dostałem, jest taka, że Mr. P, czyli ten, tutaj macie jego zdjęcie, jeżeli ktoś nie wie, kto to jest. I jakiś tam mąż chce ją uratować. Zrobił miksturę, którą przetestował, niezbyt działała. I teraz zabijam typa jeszcze przy okazji, bo ciężko jest czytać i grać w tym samym momencie, ale się postaram. To mnie goni, mam przerąbane, ale dobra, pójdę po niego. Pójdę! Tak! Jest! Dobra, zabiłem go, ale jestem gone. To w tym czasie przeczytam. W skrócie, Mr. P jest chora i jej mąż chce ją uratować. Zrobił miksturę, którą przetestował na ludziach. Ona niezbyt działała i ci ludzie, a dokładnie świnki, czyli bohaterzy bajki z Peppy, zmienili się w potwory. Czyli ta zwykła świnka Peppa przez Mr. P zmieniła się w potwora. I tutaj dalej powiedział, że działa to wszystko jak infekcja, że jeżeli zabijesz kogoś, to on też zmienia się w tego właśnie potwora. I to wszystko przez jedną osobę, Mr. P. I to właśnie o to w tym chodzi wszystkim. Ja pójdę teraz pod jakiegoś człowieka i postawię mu trapa czarną dziurę. O nie. Myślałem, że to przyciąga jakoś. O, idzie tu. O, wpadł w tego trapa. Okej, i co się stało?
Ten trap jest chyba najgorszym trapem, jaki widziałem, tak szczerze. No ale dobra, nieważne. Teraz zabijam kolejnego typka. O kurcze. Ale to w ogóle super zabija, bo to jakby tą piłą mechaniczną robię. Wydaje mi się, że w 11 chapterze dowiemy się już o wiele, wiele więcej o tym. Okej, mam blisko bardzo. Jest, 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 tak na wyciągnięcie ręki. Proszę, tylko żeby teraz się jakoś, nie wiem, zablokował gdzieś. No nie, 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 czemu to jest tak powolne, moja piggy? Aaaa. Próbuję go zajść od tej strony, bo on pobiegł na tamtą stronę i teraz będzie pewnie z tej strony wybiegał. Gdzieś tutaj powinien być, no. Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Tak, dobrze, nie! Nie, wentylacja głupia. Nie wierzę w to. Jestem ciekaw, czy w ogóle też Piggy Cyborg ma nawiązanie do tej fabuły całej. Co to było? Co to jest w tych... Co to jest? Ja nie wiedziałem, że takie coś istnieje. To jest, chodzi po tych. Po ściekach, po kanalizacji, po tych. Po wentylacjach, żeby oni nie mogli przechodzić. O co w tym chodzi? Ja cię kręcę. Jest! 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 Dobra, zabiłem go w końcu. Pociąłem go moją piłą mechaniczną. W ogóle ten szary kolor mi się mega nie podoba. Mi się w ogóle ta Piggy nie podoba, tak szczerze. No ona kosztuje tyle, ale jest gorsza niż wszystkie inne według mnie i ta jest słaba. Ale no nie wiem, może według was jest fajniejsza. Nie mam pojęcia. Oj, tu stoi gościu, chyba stoi awki. No i zabity, chyba wygrałem grę. Tak, wygrałem grę, więc to było nawet, no może nie easy, ale było przyzwoite i przynajmniej to wygrałem. Także przechodzimy do kolejnej i biorę innego trapa, biorę tego trapa. Okej, więc zaczęliśmy grać, ja pierwszy raz będę grać na tej mapie jako człowiek, bo przed chwilą grałem jako Piggy, ale jako człowiek będę grać jako to pierwszy raz. Tu mamy trawę, więc pewnie wezmę tą trawę do tej baby. Kolejną teorią było to... Dobra, dałem jej trawę. I tak, kolejną teorią, już wam przeczytam, że Georgie to jest dziecko świnki Peppy i to była najgłupsza teoria, jaką słyszałem, ale no nieważne, dobra, to w sumie pomijmy. <laughs> O kurczę. Dobra, to słyszałem, że zabili świnkę, więc teraz możemy sobie na chillu tutaj przejść. Okej, potrzebujemy zielonego klucza. Czy ona się jeszcze rusza? Nie, ona potrzebuje trawy, żeby się ruszać. A, super. Dobra, czerwony kluczyk, mam tylko czerwony. Potrzebujemy tego. O, jest, ktoś wszedł w końcu, udało się, gratuluję. To biorę złoty kluczyk. O nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie. Prawie mnie zabiła. Ja cię, ja cię, ja cię, ja cię, ja cię, ja cię, otwieram, otwieram. Szybko, uciekaj, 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 idzie tu. Chodź tu, chodź tu, świn, no chodź, chodź, chodź. O, dobra, postawiła tutaj to. To nie, to raczej nie, tutaj ten nie przejdę. No już się zaczyna z tą świnią, jest coraz ciężej. No nie, jeszcze dotknąłem tego, jaki fail. Okej, spróbuję złotego dotknąć. Znaczy spróbuję znaleźć złoty klucz. O, jest to. Klucz do wentylacji. W komentarzu możecie też napisać swoją teorię dotyczącą... Czemu ja tu ciągle klikam? Dotyczącą właśnie tutaj Piggy i Georgiego, bo to jest w sumie ciekawe, co o tym myślicie. No i ja może wstawię w kolejny odcinek waszą teorię. Trzeba klucza, ta? Tutaj? Ta, trzeba klucza, dobra. Mamy kluczyk. Jest. Okej, karta i łomek mamy. Weź łom. No, tu jest świnka, ona mnie chyba nie...
Co się z nią stało? Aha, okej. Chyba kogoś zabiła przed chwilą, to słabo, słabo. Bo nam trochę już wypadło ludzi. Klucz tu jest potrzebny! Nie wierzę, znowu klucz. O nie, jeszcze świnia tu leci. A, zginę pewnie. Albo nie zginę, ucieknę tędy, zrobię ją. Okej, zrobiłem ją. I to dość w łatwy sposób. I teraz lecę szybko do wentów, do wentów, do wentów. Okej, mamy tutaj kluczyk. I jeszcze brakuje nam tylko srebrnego klucza, żeby to otworzyć. Więc na chillu to zaraz znajdę. Ktoś chyba już ma srebrny klucz. Ma ktoś... Nie, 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 szybko, szybko, szybko. Jaki zeskoczył w ogóle, co za typ. Zrobił ją nieźle. Ja nie wiem, czy ja nie zostałem przypadkiem samemu z tą świnią. Chociaż nie jestem pewien co do tego. Ja uciekam stąd jak najszybciej. Ona mnie teraz fokusuje jak najbardziej, żeby tylko mnie zabić. Bo jestem ostatni, więc mam przesrane. A, jest, w końcu znalazłem go. I teraz do banku trzeba iść z tym. I tu mamy jeszcze kluczyk niebieski. Okej, dobra, to skoczę tędy. Gdzieś tu już powinien być bank. Hop, idziemy tutaj, otwieramy te laserki. No i tu jest monetka, którą możemy wrzucić do kasyna. Znaczy jakby kasyna. Mamy 2,5 minuty, a ta świnia jeszcze mnie goni tutaj jako jedynego. Wierzę w siebie i na pewno mi się uda, jak w filmach. Szybko klucz, klucz, klucz. Dobra, jest klucz. Srebrny. Dam radę, teraz na górę trzeba iść. Jestem bardzo blisko, ta świnia w ogóle się na mnie fokusuje, bo zostałem ostatni, ale co z tego? Wyszedłem! Jest! Udało się! Skąd wiesz, kim jestem? Kim ty jesteś? Jestem Fairout, a to jest Zizi. Znasz to dziecko? Zizi to powiedziała. To jest osoba, na którą szukałem jej. Dlaczego uciekłeś, Georgie? Kiedy moja rodzina odwiedziła szpital, wtedy zaczęli się zachowywać dziwnie i strasznie. I przyszedłem tutaj, aby znaleźć moją babcię, ale wszyscy wyglądają strasznie, więc się ukryłem. Będziesz bezpieczny z nami, Georgie. Zobaczysz swoją rodzinę znowu? Znajdziemy osobę, która to zrobiła, obiecuję, Georgie. Mi się wydaje, że to właśnie Mr. P to zrobił, Mr. P to zrobił. No i nasi przyjaciele, którzy nam tutaj pomagają, no wygląda śmiesznie. Znaleźli jakiś helikopter, sygnał helikoptera obok. Mr. P, muszę go zobaczyć. Muszę się z nim zobaczyć. Wrócę, weźcie się, zaopiekujcie tym Georgiem. A, i chodźcie, zatrzymajcie go dla wszystkich. Tak, chyba tak to właśnie powinienem powiedzieć, bo nie potrafię czytać po angielsku tak super, ale będziemy, myślę, że tutaj zakończyć tą teorię. I teraz robimy chowanego. Będzie to chowany w grze. Jest taki bonus, zmieniłem się w Georgiego i będzie chowany, ponieważ zamienię się, jakiś mod sobie dodam i wszyscy mają się w domu schować. I jest to nowa mapa z Piggy, dajmy na to. <laughs> Ja sobie takie coś założę, jakiś tutaj młot albo coś takiego i będę zaraz zabijać, chodzić za ludźmi, więc mają jakiś czas, 10 sekund na schowanie się, a ja w tym czasie biorę sobie jakiś młotek fajny. Mi się wydaje, że był taki fajny Grafhammer. O, jest! To jest dokładnie Piggy. O to chodzi.
O, no i to uderza. Dokładnie o takie coś mi chodziło. O, i takim czymś będę zabił. Dobra, to teraz szukamy. Oni się pewnie boją. Dajmy na to, że uwaga, ten, kto nie zostanie złapany, dostaje 100 Robux. Dobra, lecimy. Tyn, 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 tyn. Idziemy tutaj najpierw. Oj, ktoś tutaj jest. Panie, chciałeś 100 Robuxów? <laughs> Nie ma 100 Robuxów. Okej, to teraz kolejną osobę. Mi się wydaje, że na stówę ktoś tutaj... Ta, jest, wiedziałem. <laughs> Więc George już zabił dwie osoby. Jest to bardzo proste zabijać w tym domu, szczególnie, że jest taki malutki. A tu na stówę już się chowa pewnie kolejna osoba. W tym pokoju coś czuję. Za jakimś łóżkiem. A jednak się nie chowa nigdzie, to ciekawe. Tam kogoś widzę. <laughs> Dobra, to było dobre też. Teraz gdzie mogą się chować dalej? W tym pokoju! Albo w tym? <laughs> Okej, to już kolejna osoba została złapana. I wydaje mi się, że tutaj będzie Zabiłem kogoś przez ścianę. Słyszałem. Tam się ktoś chował. Aaaa! <laughs> Jeszcze ten. Dobra, chyba już wszystkich zabiłem. Nie wydaje mi się, żeby ktoś tutaj był. Więc to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Czy to jest Mr. P? Ej, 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 ja chcę przejść. Dobra. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie. Chcę jeszcze sprawdzić tylko jedną. To jest SCP w ogóle, świnka Peppa, co nie? Click to buy, co tu się odwala w ogóle? To jest najbardziej chora gra, jaką widziałem. Ale no, to by było na tyle. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Jeszcze w sumie jeszcze przed końcem odcinka wejdę i sprawdzę jeden pokój, bo to jest dość ciekawe. Ktoś też stworzył takie coś. Piggy Foxy. O, co to jest?